Siemanko, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam cztery unikalne stroje sezonowe. Niestety minus tego sposobu, te stroje działają tylko i wyłącznie dla kobiety, nie ma stroju sezonu dla męskiej postaci niestety. Ale pokażę wam, jak to zrobić, żeby mieć te cztery unikatowe stroje dla kobiety. Także zaczynamy. Także tak, wchodzicie w odzież, czapki, płócienne czapki i kupujecie te pierwsze z rzędu czapki, te pięć, te szare, te wszystkie te pięć rybackich kapeluszy. Ok, gdy kupiliście, wchodzicie do garderoby, idziecie na sam koniec stroi i macie pokazane stroje sezonowe. Wchodzicie w stroje sezonowe i proszę bardzo, macie cztery unikalne stroje. Strój alpejski, strój brązowy indyk, brązowy indyk, pomarańczowy świecący szkielet. No i bardzo fajne unikatowe stroje, bardzo mi się podobają. Najbardziej mi się podoba ten strój alpejski, bo mi się kojarzy strój Sadie Adler z Red Dead Redemption 2. Mega podobny jest, bardzo fajne unikatowe stroje. Zakładacie sobie ten strój. Oczywiście na początku, gdy wyjdziecie z niego, oczywiście on się buguje i on się czasami usuwa przez to, bo jak wybierzecie ten strój, widzicie, znika wam ten strój, widzicie? Nie ma koszulki, jak wyjdę, to całkowicie znika, zostaje mi tylko ten kapelusz. Ale jest na to sposób, po prostu trzeba zmienić sesję, bo już gra się zapisała, wy wybraliście ten strój, to się gra już zapisała, po prostu zmieniacie sesję i po zmienieniu sesji strój już wasz, jak chcecie, można sobie go zapisać. Jakby rok sobie już, no bo to mi się wydaje, że to jest okres próbny, mi się wydaje, przez wakacje mi się wydaje, te stroje sezonowe są dostępne. Mi się wydaje, że jak się skończą wakacje, to już te stroje nie będą dostępne. No i niestety wielki minus taki, że to są stroje tylko i wyłącznie dla kobiety, nie ma stroi faceta. Zaraz wam pokażę, że dla faceta też nie ma tych stroi niestety. No i widzicie, strój po zmianie sesji, strój jest wasz, nie znika, możecie sobie go zapisać, tak wygląda właśnie. I według mnie bardzo fajny strój, pochodzący do Sadie Adler z Red Dead Redemption 2. Dobra, i teraz jesteśmy na męskiej postaci. I jeszcze raz wchodzimy te właśnie te czapki płócienne, kupujemy te 5 z rzędu, te rybackie, różowa, szara, rybacka z moro i różowa rybacka z monetą. To kupujecie te 5. Kupiliśmy, wchodzimy do garderoby, znaczy do kasjerki i widzicie, już nie ma tej kategorii stroje sezonowe, niestety. Niestety nie ma. I to właśnie to jest minus tego, no szkoda, szkoda strasznie, że nie ma stroi sezonu dla faceta. No także to jest wszystko w tym odcinku. Jeżeli wam pomogłem, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, śmiało będę odpowiadał. Żegnam się z wami, do następnego, cześć.